Począwszy od Joomla 2.5 przestało istnieć coś takiego jak sekcje i kategorie. Więc jeżeli mieliśmy Joomla w wersji 1.5, byliśmy przyzwyczajeni, że mamy sekcję i poziom niżej kategorię. W Joomla 2.5 tego nie ma. Podobnież w Joomla 3 i wyżej. Mamy za to nieograniczoną ilość kategorii, zarówno w pionie, jak i w poziomie. Co mam na myśli? Możemy budować bardzo dużą ilość kategorii podrzędnych, nadrzędnych. Czyli możemy mieć kategorię podrzędną, tej podrzędnej kategorii jeszcze podrzędną i tak dalej, i tak dalej. Więc możliwość organizacji treści jest w tej chwili praktycznie nieograniczona. I starajmy się z tego korzystać, ponieważ do pewnych zbiorów treści będziemy się odwoływać. Więc czym jest w Joomla od 2.5 i wyżej kategoria? Kategoria to zbiór treści zbliżonych tematycznie. Czyli w przypadku naszej szkoły będą to nowości, aktualności, zwał jak zwał. I stworzymy sobie taki zbiór w postaci kategorii, gdzie będziemy wrzucać artykuły aktualności. Możemy sobie stworzyć zbiór o szkole, który będzie podzielony na podzbiory. Historia, rada pedagogiczna, nasze symbole, hymn, to też można podzielić, czy symbole, hymn, sztandar, skąd się sztandar nasz wziął, nasz patron, historia patrona i tak dalej. Czyli możemy to budować sobie bardzo mocno. To jest przykład takiej struktury kategorii na naszym demko, które widzią Państwo tutaj. To jest właśnie to. Teraz tak. Tu mamy tylko kategorię podstawowego poziomu. Ja Państwa nauczę, jak tworzyć kategorie główne i podkategorie. Więc przejdźmy na naszą stronę, na zaplecze. Klikamy sobie tutaj artykuły, kategorie. Tak będzie prościej Państwa nauczyć. Pierwsza kategoria jest kategoria nieskategoryzowana. Powstaje domyślnie w momencie, kiedy instalujemy Joomla. Ale my sobie stworzymy kategorię Nasza szkoła. Klikamy tam nowy i tutaj tytuł. Tytuł kategorii to podstawa. Jest. Nasza szkoła. I to wszystko. Mamy pierwszą kategorię. Kategorię głównego poziomu. Proszę zwrócić uwagę. Po czym poznałem, że to jest głównego poziomu, nie ma tutaj żadnego myślnika. Teraz stwórzmy podkategorię do naszej szkoły. Twórz, klikamy sobie, znów uzupełniamy tytuł. Czyli stworzymy tutaj kategorię, która będzie się nazywała Symbole szkoły.
Dobrze. I uwaga, teraz musimy wybrać nadrzędną kategorię do tej. Czyli tutaj będzie nasza szkoła. Zapisujemy i zamykamy. Proszę zobaczyć, co się stało. Mamy nasza szkoła i tu symbole szkoły podrzędne. Więc budując strukturę naszej szkoły, tą kategorię, musimy sobie uświadomić pierwsza rzecz, jaką jest logika. Zbiory nie mogą być chaotyczne. Nie może być to tutaj, to tam. To musi mieć logiczną całość. Ponieważ do tych zbiorów będziemy się odwoływać menu, za pomocą menu. I teraz tak. Stwórzmy sobie pod symbole szkoły stworzyć jeszcze podzbiór, czyli jeszcze pod kategorię klikamy utwórz. I tutaj damy historia. Świetnie. I robimy tutaj jeszcze podkategorię do historii. Chodzi o to, żeby Państwu pokazać, że mamy możliwość tworzenia bardzo głęboko struktury kategorii. Zapisujemy i zamykamy. Proszę bardzo, mamy taką długą kreskę myślnikową i jest poniżej. Oczywiście proszę sobie stworzyć dalej tę strukturę bez galerii, bez kalendarza i bez grona pedagogicznego. To będzie zupełnie inne rozszerzenia, będą za to odpowiadały. Ja szybko stworzyłem sobie taką strukturę, oczywiście historię wyrzuciłem z symboli szkoły i mamy, proszę Państwa, pewien problem. Osoby, które importowały dane tutaj do Joomla 3.5, 3.2 ze starej Joomla 1.5, tą strukturę mają już zbudowaną i trzeba ją po prostu przeorganizować. Być może trzeba pewne rzeczy pozmieniać. Do masowego zmieniania struktury służy coś takiego jak przetwarzanie wsadowe, które mamy tutaj i możemy sobie kopiować lub przenosić pewne elementy, żeby lepiej to zorganizować. Dlaczego tak dużo czasu poświęcam na budowę tej struktury? Ponieważ będziemy mieli możliwość, ponieważ będziemy mieli taką rzecz jak prawa dostępu. Być może ustalimy, że dane działy szkoły będą dostępne do edycji tylko przez jednego pracownika szkoły. A na przykład dział aktualności będzie dostępny przez kilku pracowników szkoły lub stworzymy kolejny dział, do którego będą mieli dostęp uczniowie. Dostęp to znaczy będą mogli dodawać treść, ale na przykład bez prawa publikacji. To będzie musiał zatwierdzić nauczyciel. Być może będziemy chcieli stworzyć taką treść, którą mam tutaj, jak blogi nauczycieli.
gdzie nauczyciele będą mogli pisać, co się działo na danych lekcjach, jakie mamy tematy do zrealizowania, czy jakie polecają książki. A więc można stworzyć blogi nauczycieli. Do tego blogu, swojego blogu, swojej części będzie miał dostęp tylko i wyłącznie nauczyciel ten. Nie będzie mógł dodać treści do innych części. Co więcej, nie będzie ich mógł zobaczyć. Ale o tym w prawach dostępu. Czyli budujemy taką strukturę rozwiniętą. I proszę Państwa, skoro mamy już tą strukturę, to w tej strukturze znajdują się artykuły, czy artykuły, poszczególne publikacje. Tworzymy to w bardzo prosty sposób. Jesteśmy na zapleczu naszej strony, klikamy artykuły, artykuły i tutaj mamy menadżera artykułów. Proszę zwrócić uwagę, że on jest pusty. W tej chwili nie mamy żadnego artykułu. Jeżeli zaimportowaliśmy dane, będziemy tutaj mieli masę artykułów z poprzedniej Joomli. Tworzymy artykuł bardzo prosty. Klikamy utwórz i podajemy podstawową rzecz, czyli tytuł. Nasza historia. Tutaj podajemy główną treść. I uwaga, proszę Państwa, mamy dwie możliwości wprowadzania grafiki. Pierwsza możliwość, z której najwięcej osób korzysta, jest realizowana za pomocą tego oto tutaj przycisku Insert Edit Image, gdzie wgrywamy potrzebną nam grafikę, klikając ten oto tutaj przycisk Upload, Browse i wybieramy sobie jakąś grafikę. O, ten budynek szkolny będzie fajny. O, jeden, otwórz. Klikamy Upload. I on od razu po pewnych chwilach pojawia nam się tutaj w katalogu. I możemy go sobie wstawić przez przycisk Insert. Proszę bardzo, jest to. Drugi sposób wstawiania grafiki to jest przez zakładkę obrazki i łącza. Tutaj możemy wstawić grafikę wprowadzenia, a tutaj pełnego tekstu. Wtedy ta grafika pojawi się tylko w części takiej blogowej, gdzie są wprowadzenia, a po rozwinięciu pojawi się ta grafika. Wszystko zależy od Państwa, co Państwo będą bardziej chcieli wykorzystać. I na tym możemy zakończyć prawie tworzenie artykułu. Pozostało nam tylko jeszcze wykorzystanie nowych rzeczy związanych z Joomla 3.2. Aha, jeszcze wcześniej dopisujemy tutaj do odpowiedniej kategorii, czyli tutaj do historii. Możemy dodać etykiety, inaczej tagi, czyli historia. Pierwszy tag.
Już go mamy. Po wpisaniu zatwierdzamy Enterem. Zapiszmy i zamknijmy. W Joomla 3.2 pojawiło nam się też coś takiego jak wersje. O tym za chwilę Państwu opowiem, jak będziemy mieli trochę więcej artykułów. Teraz stworzyłem drugi artykuł, patron szkoły. Proszę zwrócić uwagę, tutaj nie mamy grafik. Ja wykorzystałem tą zakładkę obrazy i łącza. Podzielę ten artykuł sobie na dwie części przez przycisk więcej i go wyróżnię, czyli pojawi się na stronie głównej. Chcę Państwu pokazać pewną rzecz w tej chwili. Zapisujemy i zamykamy. Podejrzyjmy naszą stronę i proszę bardzo, tutaj mamy to bardzo duże zdjęcie i tutaj mamy czytaj więcej. Jak sobie przejdziemy do czytaj więcej, mamy inną grafikę, czyli teraz Państwo widzą, czym jest grafika wprowadzenia, czym jest pełnego tekstu. Otwórzmy sobie patron szkoły i przejdźmy tutaj obrazki łącza. Najdziemy na oczko, to widzimy, jaka jest grafika wprowadzenia i jaka pełnego tekstu. Oczywiście możemy to sobie usunąć i cofnijmy wyróżnienie, zapisz. Dobrze, proszę Państwa, a więc mamy już strukturę, wiemy jak stworzyć artykuły. Teraz czas na nasz szablon.